W czwartek 14 stycznia 2010 roku o godzinie 13 w hotelu Żarmet w Żarowie odbyło się tradycyjne spotkanie noworoczne burmistrz Gruntkowskiej z przedstawicielami firm, instytucji oraz organizacji społecznych działających na terenie gminy. Spotkanie rozpoczęło się od bardzo miłego akcentu, programu artystycznego przygotowanego przez dzieci uczęszczające do świetlicy środowiskowej Cztery Pory Roku. Świetlica działa w ramach programu Wiara w integrację pokoleniową, który realizuje Ośrodek Pomocy Społecznej przy współpracy żarowskiej parafii.
Dzień dobry Państwu. Zanim przywitam wszystkich Państwa, to oddam głos naszym młodym artystom, bo oni są równie zdenerwowani jak ja. Zaczynamy.
Drodzy mili goście, jak tu dziś wesoło i jak uroczyście, tyle ludzi wkoło. Zanim wam tą radosną nowinę powiemy, wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyliście do nas, bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co działo się dawniej. Baczcie tylko, pilnie nadstawić nam ucha, żeby co mówimy, było dobrze słuchać.
Po występie dzieci burmistrz Gruntkowska przedstawiła krótkie i rzeczowe podsumowanie minionego roku. Mówiła o wynikach rocznej działalności oraz wynikach finansowych gminy.
Otóż to, co najważniejsze się wydarzyło w gminie Żarów w 2009 roku, to dokończenie budowy hali sportowej, to budowa boiska w ramach programu Orlik 2012, to duże remonty, które przeprowadziliśmy w zakresie oświaty, to także to, co istotne i to, co frapuje nas od lat, kwestia stabilizacji finansów gminy Żarów. Szanowni Państwo, to, co bardzo istotne dla każdego budżetu gminy, to zwiększanie dochodów gminy. Nie ograniczanie wydatków, bo pewne wydatki w każdej gminie są stałe, ale ogromna praca gminy i urzędników gminy nad tym, aby gmina się rozwijała, aby zwiększać dochody do budżetu gminy. I to Dzięki wielu działaniom podjętym w 2009 roku, jak zobaczycie Państwo w wynikach finansowych, zaczyna powoli przynosić efekty. I proszę Państwa, wyniki finansowe pierwsze, jeszcze nie ostateczne, ponieważ w każdej gminie jest tak, że ten styczeń jeszcze jest miesiącem, w którym spływają rozliczenia. To jest wykonanie dochodów i wydatków za rok 2009. Chciałoby się, żeby ono było wyższe, ale wydaje nam się, że biorąc pod uwagę kwoty, nie możemy mówić, że był to zły rok. I proszę Państwa, to, o czym tyle wszędzie mówi się, a mianowicie wskaźnik zadłużenia gminy. Sukcesywnie spada. I to jest najistotniejsze, że dzisiaj nie ma sytuacji zagrożenia dla funkcjonowania gminy, jej organów. Wskaźnik zadłużenia wyliczony na dzisiaj nie jest dużo mniejszy, to co mówiłam wcześniej, od roku ubiegłego, ale sukcesywnie poprawia się nasza sytuacja. Na szczególne podziękowanie zasłużyła w roku 2009 wieś Wierzbna. Panie sołtysie, niechże pan pokaże rękę, się pokaże nam tu. Gdzieś tam pan, o, jest pan sołtys. Proszę Państwa, to jest wieś, która wzięła udział w pierwszej edycji konkursu Piękna Wieś Dolnośląska i naprawdę zaangażowanie tej społeczności, które obserwowaliśmy, było wyjątkowe. No i co? I zdobyli drugie miejsce. W 2009 roku obchodziliśmy 65-lecie szpitala w Żarowie, obchodziliśmy 60-lecie biblioteki i nadanie jej imienia księdza Jana Twardowskiego, 35-lecie honorowych dawców krwi, a także 20. rocznicę pierwszych wyborów parlamentarnych, dziesięciolecie gimnazjum, dziesięciolecie Teatru Bezdomnego. Były wspaniałe dożynki w Łazanach, był bal sołtysa i były Dni Żarowa, czyli to, co zawsze nas łączy, integruje i co, sądzę, jest w każdej gminie bardzo potrzebne. I proszę Państwa, nowa inicjatywa, bardzo cenna i którą naprawdę darzę dużym szacunkiem. W roku 2009 powstał Uniwersytet Trzeciego Wieku. Bogaty rok, bogaty w wydarzenia i w to, co się działo. Bogaty może trochę mniej w pieniądze, ale zmierzamy w dobrym kierunku.
Szanowni Państwo, pragnę w imieniu własnym Zarządu Powiatu, pana wicestarosty Ryszarda Wawryniewicza, złożyć najlepsze życzenia na rok 2010 i życzyć Państwu dużo, dużo zdrowia. I na koniec taka mała anegdota dotycząca właśnie zdrowia i szczęścia. Ona jest dosyć długa, więc nie będę mówił całej, a zakończę to puentą. Jest to powiedzenie z Kresów Wschodnich, które mówi o tym, że jeżeli chcesz być szczęśliwy całe życie, to bądź zdrów. I tego zdrowia Państwu życzę. Wszystkiego dobrego.
Życzę Państwu dobrych wyborów w roku 2010, takich, które będą dla rozwoju naszej gminy. Za zdrowie i pomyślność mieszkańców miasta i gminy Żarów. Wszystkiego dobrego.